Siemaneczko, widzę, z tej strony Rafik57, a dziś zagramy sobie po długiej przerwie w Standoffa. Aktualnie jest ze mną gość, więc specjalnie aktualnie będziemy dzisiaj z nim sobie pykać na deathmatchu. Mamy już tutaj lobby włączone, będziemy grać aktualnie na publicznym. Aktualnie no gramy po długiej, dłużej przerwie, jak mówiłem, wracam do starych gier, które kiedyś nagrywałem. Aktualnie od tego czasu mój ekwipunek strasznie, ale to strasznie tutaj urósł. Patrzcie w ogóle, jakie skinki. Coinów mam aż dwa, bo posprzedawałem parę. Sporą ilość posprzedawałem. I aktualnie myślę, że sobie tutaj już zaczniemy grę. I widzowie też mam aktualnie ankietę na YouTubie, gdzie możecie sobie jakby ten wybrać grę, którą byście chcieli zobaczyć na kanale. Ankieta jest cały czas dostępna, będę tam patrzeć regularnie. Więc serdecznie zapraszam. Aktualnie tutaj lecimy terroryści. A już mnie zabili, a to jest na szczęście rozgrzewka. Dobra, gość dołączył. Więc dzisiaj będzie się tu troszeczkę działo. Zagramy sobie dziś dwie gierki. No tak po długiej przerwie to myślę, że deathmatch jest w sam raz. Aktualnie piszcie propozycje, czy byście chcieli zobaczyć jakąś strzelankę na PC. Bo to jest jakby mobilne, bo długo nie było mobilnych jakby gierek na kanale. Tylko same na PC, więc wiecie. Kurde. Trup, dobra. No nie no. Jeden z tej strony, drugi z tej, okej. Trzeba wziąć to. P90. Myślę, że ich tutaj spróbujemy w jakiś sposób rozwalić. Okej, myślę, że teraz się jakoś im zaczaję na spawna. I tam będziemy mogli zabić. Dobra, ale jeden leży. Zależy mi też na dużej ilości expa. Z takiego powodu, bo ostatnio, jak była aktualizacja, zresetowano wszystkie levele i trzeba jakby na nowo wbijać, ale to jest dobra wiadomość, bo szybciej się teraz nagrody wbija. Tak samo coiny, więc będę mógł sobie jakby więcej skrzyneczek pokupować. I za to będę miał skiny, za które będę miał coiny. Więc będzie się działo. Oczywiście piszcie w komentarzach, jakbyście chcieli jakiegoś live'a, bo mam w planie takie coś zrobić. Skosy, skosy, skosy.
Dobra, jednego porobiłem, drugi uciekł. Dobra, jest, padł. Dwóch naraz. Udało się. Dobra. No przegrywamy, przegrywamy, ale mam nadzieję, że uda się to jeszcze jakoś ugrać. No nie no. Chciałem te jeszcze porobić drugiego z kosy, ale coś nie wyszło. Dobra. O, jestem najlepszy z teamu jak na razie, okej. Oby tak dalej. I dostaniemy sporą ilość expa. Jeszcze jakąś nagrodę za dobrą grę. To widzicie, dzisiaj będzie taki nudny troszeczkę gameplay. W późniejszych mam w planie tutaj, żeby więcej się działo. Kurde, myślę, że broń zmienię. Najlepsze na tą mapę są PM-y, polecam bardzo. No co, ja nie mogę. No kurde no. Kurde, takie jest, jak się bez rozgrzewki wbije w gierkę. Kurde no. Ja nie rozumiem, co jest. Z tych emek robią, nie wiem jak. Długo też na tej mapie nie grałem, bo teraz gram głównie rozbrajanie, żeby te levele sobie podbić. Naprawdę nie wiem. O kurde, już myślałem, że to jest prawdziwe, a to trup był. Okej, to wystarczy w taki sposób kampić. Długo jeszcze, długo, halo, jest. Tego też porobimy. Oni w ogóle są jacyś nierozgarnięci ci gracze, oni się w ogóle nie orientują w terenie. Tak, tak, tak i pyk, cyk, pyk z kosy leżą. Nie wiem, co zaraz zobaczymy, jak mój. Oczywiście on dzisiaj gramy dzisiaj bez mikra. Później będzie mikrofon, aktualnie on tutaj ma 12 fragów. Więc całkiem, całkiem mu idzie. Dobra, jest remis, wyremisowaliśmy z nimi. Tylko żeby to jeszcze wygrać. Kurde, co oni tak AWP-ami grają? Co jest? O kurde. Ta MK z tłumikiem jest strasznie irytująca. Dobra, ta karabinami to od razu lepiej. Akaczem tak szczerze nie lubię grać, jak widzieliście na samym początku. Próbowałem grać akaczem, ale mi nie szło. Aktualnie do większości z broni nie mam skinów. Bo żem teraz wiele naprawdę posprzedawał z powodu takiego, bo chciałem sobie kupić skina. Kupiłem sobie takiego złotego do M-ki, po czym go sprzedałem za 95. Bez tych coinów, tylko tak jakby grosze. I Było to wcześniej bardziej, bym powiedział, że straciłem bardziej niż zyskałem. Bo mogłem, jakbym sprzedał o wiele wcześniej, to bym mógł nawet zarobić do dwóch coinów, a zarobiłem no jeden. Dobra, jestem najbardziej wartościowym graczem. Udało nam się wygrać. Polecimy teraz sobie z kolejną gierką, potem polecimy sobie jeszcze z jakimś innym trybem. A to już się widzimy po cięciu. Dobra, widzowie, jesteśmy aktualnie tutaj w następnej gierce. Jesteśmy teraz antyterrorystami, żeby było coś innego. Aktualnie jesteśmy na mapie z eventu zimowego, który nadal trwa w gierce, więc można sobie zdobyć naprawdę spoko nagrody w najnowszym karnecie. Polecam bardzo. Wiem, że brzmi to trochę jak reklama, dobra. Aktualnie to rozgrzeweczka. Teraz myślę, że lepiej o wiele pójdzie, ten wynik sobie poprawimy tutaj. I na spokojnie wygramy. Aktualnie mamy tutaj przewagę, bo mamy o jednego tutaj typa więcej w teamie. Okej, dobra, tam jednego mamy. Kurde. Zaraz panią, zaraz panią. No nie no, ile ich to było? Z trzech. Nie no. Teraz troszeczkę posnajpimy. No co za ludzie, no. Skina do AWP bym sobie kupił. O kurde. No nie no, tu się nie da snajpić. Ja nie jestem najlepszym snajperem, powiem. Dobra, leży. Ale z jednej strony jest ten, z drugiej ten, więc myślę, że trzeba się zaczaić teraz na tamtego. I będzie taki troszeczkę spokój, no nie no. Jednak nie gram AWP. Bo AWP po prostu ja nie umiem zbytnio. Weźmy sobie shotgunka, do tego shotgunka też miałem skina, ale no sprzedałem go wczoraj. No on jakiś tam drugi nie był i tak się mi opłacało go. Mi się nie podobał taki kolorkowy, ja nie lubię takich skinków. Taki zielono, czarno, nie wiem, nie lubię tak. Do AWP jeszcze to jakoś wygląda, do tych SSG-tek, ale do shotgunów to oficjalnie no nie za bardzo. Z Digla troszeczkę spróbujemy. Oczywiście mam tu zawieszkę z poprzednich świąt. Już myślałem, że tu jest ktoś. Ten radar czasami źle mi pokazuje. Takie wrażenie. No, dobra. Bierzemy to. Nie będziemy się z nimi cackać.
O kurde, no nie, ani jednego nie trafiłem. Dobra, dobrze, że miałem tu teammate'a. Asysta. O nie, o nie, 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 nie. No co wy macie z tymi łupami, ludzie? Dobra, robimy ich tak. Robimy kampienie. No, nie spodziewałem się. Nie wiedziałem, że oni tam mają respa. Dobra, ale od nich ludzie odeszło. Tego snajpera porobić. Dobra, jest. No nie no, wiedział, że tu jestem, wiedział, że tu jestem. Dwóch ludzi, ja nie mogę. O nie. No co za typ, no. Ja nie mogę, ten co chwilę mnie zabije z tego akacza. O, jeszcze weszłem. Dobra, minutka i mamy. Nie no, i tak przegramy, bo oni mają 47 albo 37. Ale może jednak damy radę. Tak jak ostatnio. Przegrywaliśmy, ale wygraliśmy ostatecznie. No nie no, chciałem z Digla. Coś mi dziś nie idzie, powiem. Wczoraj szło o wiele lepiej, bo miałem co chwilę jakby byłem najlepszy z teamu na rozbrajaniu, a na deathmatchu to coś nie pyka. Dobra, uciekam, uciekam. O kurde, jak mu się tu udało. Dobra, wygrali. No niestety się nie udało.
14 fragów, no. Widzicie, jak w ogóle to się ładnie ułożyło. 16, 15, 14, dobra. Teraz pokażę wam specjalny tryb. Dobra, widzowie, w tym momencie sobie zagramy w tryb Święty Mikołaj. Wiem, że już dawno po świętach, ale sobie w ten tryb aktualnie tutaj pykniemy. Mamy tutaj jakby szybkie rozbrajanie, to za 5 dni koniec. To są teraz takie tryby okresowe, więc aktualnie lecimy i widzimy się w gierce. Dobra, widzowie, aktualnie się znajdujemy na gierce i w tym trybie chodzi o to, żeby znaleźć czapkę Mikołaja. Aktualnie zamienimy się w tym momencie w Świętego Mikołaja, tylko trzeba znaleźć tą czapkę i zadaniem naszym jest zabicie Mikołaja, który, jak widzicie, ma miniguna, to troszeczkę, no strasznie, to strasznie głupie, ale no trzeba tutaj coś robić. No nie no, ale trzeba na niego jakoś dobrze tutaj się zasadzić. Okej. Losowe bronie jakby coś tu mamy. I to zależy też na jakiego tutaj, chwila, widzimy się po cięciu chwilowym, muszę wyłączyć. Dobra, widzowie, aktualnie wracamy, idziemy sobie, bo aktualnie tutaj mamy wyświetlanie życia tego Mikołaja. Dobra, szybko z tej śnieżki. O nie, sam się zabiłem prawie. Kurde, on szybki jest, on pewnie tego lizaka trzyma. Dobra, jest. Nie, on się stał Mikołajem, a chciałem. Dobra, on leży, on leży, on leży, on już jest dead. A nie, tu nasz kolega, kurde, z którym aktualnie tutaj nagrywam, stał się Mikołajem. Ale on szybko dednie, on szybko dednie. Kurde, nie wiedziałem, dopiero po niku zauważył. No nie, jak oni mi go zabiją, ja nie będę miał czapki. A chcę pokazać, jak to wygląda chociaż. No zabili nam już. Chcę jego czapkę zdobyć bardzo. Kurde, typ nas chce z lizaczka robić. Co oni tak na te rogi idą? A w sumie to najlepsze miejsce. Dobra, czapka, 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 czapka. No nie, nie udało się. Dobra, z kosy go troszeczkę postrzelałem. Kurde, Mikołaj nie ogarnia troszeczkę, o co chodzi. Jest! No nie, no znowu nam zabrali, no. No, sam się teraz zabiłem chyba. Tak. Wysadziłem się i on mnie dobił.
No nie wiem, no 6 punktów. Ciekawe, czy te punkty cokolwiek dają. Mnie to strasznie ciekawi. No nie no, co chwilę zabierają, naprawdę. Nie, co jest. Kurde no. Trzeba się gdzieś skampić, dobrze? I tam spróbować go rozwalić. No co jest, widzowie, naprawdę. Nie wiem, co się tu odwala. Damy jeszcze radę. Jeszcze jakoś damy to. Kurde, nie wiem, co tak szczerze mu najwięcej damage'a zdaje. Myślę, że ten jakby spaz. Kurde. No nie rzucać we mnie granatami, co i tak zależy, żeby mnie zabić. Naprawdę, nie wiem, co jest. No, pół minutki, pół minutki. Ja chcę być tym Mikołajem. Tak, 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 tak. Być w nim, być. Jesteśmy Mikołajem. Ja tutaj pokazałem wam chociaż troszeczkę gameplay z Mikołajem. Kurde, tam jest kolejny. Kurde, zabiją mnie, zabiją mnie. Uciekam. Dobra, minigun. Nie no, myślę, że dead. Ja już padłem, ja już jestem dead. Za dużo ich jest. Po prostu za dużo. Jest trzecie miejsce. Byliśmy strasznie, ale to strasznie dobrzy. Najlepsi gracze, dobra, jesteśmy w top trójce. No i zobaczymy, ile expa za to dostaniemy. No, brakuje troszeczkę do tego. Ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapę w górę pod tym filmem i subskrypcję. Pamiętajcie, że to strasznie pomaga w rozwoju tego kanału. No i cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.